Daj mi, daj mi, daj mi rok i podbiję waszą scenę. Nie potrzeba dla mnie nic, no bo tworzę nowy level. Nie chcę żadnych głupich pis, co ściągają nas pod ziemię. I don't wanna play this shit no more. Baby, please come on. Daj mi rok i podbiję waszą scenę. Nie potrzeba dla mnie nic, no bo tworzę nowy level. Nie chcę żadnych głupich pis, co ściągają nas pod ziemię. I don't wanna play this shit no more. Baby, please come on. Zawsze sam ona rozdrapuje rany. Całe życie mam pod górę, ale jakoś daję rady. Kiedyś stanę tam na podium, no to nie zbijemy graby. Ludzie zawsze mi pomogą, chociaż mam te rany. Ona to jest zwykły Sean. Znowu dzwoni mi na phone. Baby, nie odbieram, no. Nigdy nie odbiorę go, bo ze mną jest mój bro. This bitches wanna know. Pamiętaj, kurwa, dzieciak, najważniejszy jest brat. Nie suka, co chce becel i zostawić cię od tak. Zawsze pomagaj bliskim, kurwa, to jest wieczny fakt. Młody Szupi, podpisany przez pakt. Daj mi rok i podbiję waszą scenę. Nie potrzeba dla mnie nic, no bo tworzę nowy level. Nie chcę żadnych głupich pis, co ściągają nas pod ziemię. I don't wanna play this shit no more. Baby, please come on. Daj mi rok i podbiję waszą scenę. Nie potrzeba dla mnie nic, no bo tworzę nowy level. Nie chcę żadnych głupich pis, co ściągają nas pod ziemię. I don't wanna play this shit no more. Baby, please come on.